Koszuty, malownicza wieś położona koło Środy Wielkopolskiej, jest jedną z najstarszych miejscowości w regionie. Według zapisków kronikarza Jana Długosza pierwsze wzmianki o Koszutach datowane są na 1170 rok.
Pierwotnie właścicielami tutaj był ród Leszczyców, który od nazwy miejscowości dla rozróżnienia od innych współrodowców przybrał nazwisko Koszuckich. I oni tutaj byli właścicielami przez kilka wieków, w zasadzie do początku XVIII wieku byli oni tutaj właścicielami. Z tej rodziny pochodzi, myślę, bardzo ciekawa postać, mianowicie Stanisław Koszucki. Żył w XVI wieku i był nadwornym bibliotekarzem króla Zygmunta Augusta.
Koszuccy jednak zdecydowali się na sprzedaż majątku. Prawdopodobnie zdecydowała o tym wojna, epidemie i kryzys gospodarczy.
Ci właściciele zaczęli nam się bardzo często zmieniać. Tutaj mamy chociażby przez kilka lat rodzinę Zbijewskich. Następnie Koszuty przechodzą we władanie Stefana Szołckiego, który był właścicielem m.in. Czempinia. I co ciekawe, był on mężem Teofilii z Działyńskich, czyli słynnej Białej Damy z Kórnika.
Kolejnymi właścicielami Koszut była rodzina Strzeleckich. To właśnie z tej rodziny wywodził się znany eksplorator Australii Paweł Edmund Strzelecki. Nie miał on jednak dużego związku z Koszutami.
Bowiem urodził się w podpoznańskiej Głuszynie. Najprawdopodobniej też tutaj w ogóle nie był, niemniej jego dziadkowie tutaj przez kilkanaście lat też władali Koszutami.
Sam dwór został zbudowany prawdopodobnie w połowie lat 50. albo na początku 60. XVIII wieku.
Kiedy Koszutami rządziła już kolejna rodzina, mianowicie rodzina Zabłockich. Tutaj taką ciekawą postacią był Józef Zabłocki, podczaszy poznański oraz poseł na Sejm czteroletni. I tutaj na mapie możemy zobaczyć, to jest mapa powiatu średzkiego już z końca XVIII wieku, jak mniej więcej wyglądało położenie Koszut względem sąsiednich miejscowości oraz jak wyglądała w ogóle pisownia nazwy samej miejscowości, ponieważ mamy tutaj zapisane Koszuty jako Koszuti, a w bezpośrednim sąsiedztwie mamy chociażby miejscowości jak Słupie Obie, czyli W dawnych czasach była to Słupia Mała i Słupia Wielka chociażby.
W XIX wieku właścicielami Koszut są dwie rodziny. Pierwszą z nich jest rodzina Rakowskich. Tu na szczególną uwagę zasługuje Napoleon Rakowski,
który był zarówno powstańcem z okresu Wiosny Ludów, jak i również wspierał powstanie styczniowe, z którego to tytułu był sądzony w tak zwanym procesie berlińskim w 1865 roku.
Co ważne, za czasów panowania Rakowskich powstało obecne założenie parkowe. Właśnie wtedy została założona zachodnia część parku.
Najstarsza część znajdująca się od strony zachodniej została założona jeszcze w czasach rodziny Zabłockich na przełomie wieku XVIII i XIX. Natomiast w czasach rodziny Rekowskich ten park został powiększony do obecnych rozmiarów, do obecnej powierzchni prawie 5 hektarów.
Po Rakowskich właścicielami Koszut zostali Witold Kosiński i Maria z Rakowskich.
Witold jest też tutaj, no myślę, bardzo ciekawą postacią, ponieważ tak naprawdę był właścicielem Koszut przez niemal pół wieku. Pochodził on z Połażejewa, tam po sprzedaży majątku w latach 80. osiadł właśnie w Koszutach.
Dzięki jego staraniom w dwudziestoleciu międzywojennym postawiono nowy kościół parafialny w miejsce drewnianej świątyni, która uległa zniszczeniu podczas pożaru w 1922 roku.
Ostatnimi właścicielami Koszut byli Kazimierz i Gabriela z Małachowskich Rekowscy. Kazimierz stał się właścicielem Koszut poprzez pokrewieństwo z żoną Witolda Kosińskiego, czyli Marią z Rekowskich. Był on krewnym w bocznej linii, pochodził tutaj z pobliskiego Krerowa. Właścicielami Rekowscy zostali w roku 35. Byli tutaj dość krótko, ale w tym czasie urodziła się dwójka dzieci. Starszy syn Stanisław oraz młodsza córka Franciszka. Niestety rok 39, wybuch II wojny światowej spowodował, że Kazimierz bardzo szybko opuścił Koszuty, udał się najpierw do swojej rodziny, w późniejszym czasie wyjechał do generalnego gubernatorstwa. Natomiast jego żona Gabriela, tutaj warto zwrócić uwagę na taką ciekawostkę, jako rodowita lwowianka, bowiem urodziła się we Lwowie jeszcze w czasach monarchii austro-węgierskiej, Posiadała podwójne obywatelstwo.
To ratowało Koszuty, ponieważ kiedy do Koszut przyjechali Niemcy, mieli już wybranego powiernika, który miał je przejąć. Jednak Gabriela powiedziała, że się na to nie zgadza, okazała się niemieckim obywatelstwem i powiedziała, że ma prawo zostać w Koszutach. Niemcy się zgodzili i mieszkała tam do 1941 roku. Jednak warunek był taki, że zamieszkali tam również niemieccy oficerowie gestapo.
Jednak w 1941 roku pani Gabriela z dziećmi również musiała opuścić Koszuty i majątek został przejęty przez niemiecką rodzinę Kotke.
Rodzina uciekła z Koszut w 1945 roku, kiedy dotarli tam Rosjanie. W tym czasie z dworkiem zaczynają dziać się dziwne rzeczy. Służył on jako magazyn przyfrontowy i szpital w czasie walk o Poznań. Majątek po wojnie został przejęty przez Skarb Państwa. W dworku stworzono mieszkania dla pracowników spółdzielni produkcyjnych, ziemia została rozparcelowana. Część z niej otrzymali lokalni mieszkańcy, część przeszła na poczet spółdzielni.
To powodowało, że dworek bardzo szybko ulegał degradacji, ponieważ każdy z mieszkańców urządzał swoje mieszkanie według własnego widzimisię, czyli każdy z pokoi był przegradzany jakimiś tymczasowymi ściankami z gipsu, z kartonu, z płyty wiórowej. To powodowało, że dwór ulegał bardzo szybko degradacji.
W połowie lat 50. XX wieku powstało zagrożenie katastrofą budowlaną. O dwór upomniał się miejscowy regionalista i działacz Franciszek Kosiński. Wydeptał on ścieżkę do Urzędu Wojewódzkiego, dzięki niemu w dworku udało się przeprowadzić kapitalny remont. Po zakończeniu prac w 1961 roku w dworku zaczęła działać szkoła podstawowa.
W salonie, w którym teraz się znajdujemy, mieliśmy salę gimnastyczną, gdzie odbywały się zajęcia z wychowania fizycznego dla dzieci. Natomiast w pozostałych pomieszczeniach znajdowały się klasy, była też pracownia do prac ręcznych, do nauki techniki.
Franciszek Kosiński był także kolekcjonerem, posiadał olbrzymie zbiory pamiątek. Na piętrze dworku stworzył Izbę Pamięci, która dała początek Muzeum Ziemi Średzkiej. Oficjalnie zainicjowano jego otwarcie w 1966 roku.
Mamy tutaj kilka dość ciekawych zdjęć prezentujących początki działalności naszego muzeum. Muzeum zostało otwarte 22 lipca 1966 roku. O konieczności powołania muzeum tutaj pisali wybitni poznańscy naukowcy, między innymi z Józefem Bursztą, jednym z najwybitniejszych etnografów tamtych czasów. Otwarcia dokonał nie kto inny jak Franciszek Kosiński. Tutaj mamy na zdjęciu chociażby moment, w którym właśnie przemawia, witając wszystkich gości. Mamy fotografię z uroczystego przecięcia wstęgi.
W 1975 roku szkoła podstawowa została przeniesiona do Słupi Wielkiej, dzięki czemu ekspozycję można było rozmieścić w całym dworze. Niestety rozwój muzeum przerwała nagła śmierć Franciszka Kosińskiego w 1980 roku. Po jego śmierci w dworze zostały przeprowadzone prace renowacyjne. Od 1985 roku z pewnymi zmianami prezentowana jest ekspozycja Mała Siedziba Ziemiańska w Wielkopolsce.